Watykan ogłasza grób papieża Franciszka, ostatnie przesłanie o powrocie do korzeni. W dniu 26 kwietnia Watykan oficjalnie ogłosił, że grób papieża Franciszka znajduje się w Bazylice Matki Bożej Większej, Basilica di Santa Maria Maggiore. Wykonane z łupku z regionu Liguria, strony matki papieża. Jest to uważane za głębokie pożegnanie, ukazujące przywiązanie do korzeni papieża, który przez całe życie żył w duchu pokory i bliskości z wiernymi. Według Vatican News, grób papieża został zaprojektowany w prosty sposób. Z wygrawerowanym napisem Franciscus i repliką krzyża, który nosił na piersi, położony blisko ołtarza świętego Franciszka, między kaplicami Paulina i Sforza. Miejsce spoczynku emanuje prostotą, którą papież tak bardzo ceni. Nie ma tam przepychu, ani symboli władzy, które często towarzyszą grobowcom papieskim. Miejsce wiecznego spoczynku papieża Franciszka odzwierciedla jego prawdziwą osobowość. Pokornego pasterza, który zawsze wybierał życie skromne i bliskie każdemu wiernemu. Grób, choć niewielki i surowy, zawiera głębokie znaczenie duchowe. To nie tylko miejsce spoczynku, ale także ostatnie świadectwo filozofii życia papieża, podkreślającej prostotę, stawiającej ducha ponad materię i zawsze zwracającej serce ku korzeniom. Dlatego każdy szczegół grobu został starannie przemyślany, by wiernie odzwierciedlać wolę papieża w każdym kamieniu i każdej linii. Kardynał Rolandas Makrickas, współzarządca bazyliki, podzielił się, że papież Franciszek wielokrotnie wyrażał pragnienie, by spocząć w grobie wykonanym z łupku pochodzącego z Ligurii, ziemi jego dziadków ze strony matki. Jak powiedział, papież nie chciał grobu symbolizującego władzę, lecz pragnął, by był to znak przywiązania, powrót do skromnych korzeni. Dlatego Watykan z szacunkiem urzeczywistnił to życzenie jako wyraz wdzięczności i dowód cichej, lecz głębokiej miłości papieża do przodków i tradycyjnych wartości. Wybór łupku z Ligurii nie jest tylko wyrazem więzi rodzinnych, ale także odzwierciedleniem głębokiego związku papieża z prostymi ludźmi, takimi jak kamieniarze, którzy wydobywali i obrabiali kamień na grób. W tym wyborze odbija się obraz papieża, który zawsze cenił godność pracy, słuchał i towarzyszył najuboższym i najbardziej zapomnianym.
Grób ten nie jest więc jedynie miejscem spoczynku. To ostatnie przesłanie, które papież Franciszek zostawia światu. Że nawet w ostatniej chwili wybrał prostotę, zachował wierność korzeniom, ludziom prostym i duchowym wartościom, które nie zmieniają się z upływem czasu. W małym miasteczku Cogorno, w spokojnym regionie Liguria, gdzie zielone wzgórza sięgają Morza Śródziemnego, mieszkańcy nie kryją wzruszenia, gdy dowiedzieli się, że papież Franciszek wybrał łupek z tej ziemi na swój grób. Dla nich to nie tylko wielki zaszczyt, ale i potwierdzenie świętej więzi między papieżem a ziemią, z której pochodzą najukochańsze osoby z rodu Sivori. Na rynku miasteczka stanęła prosta, ale znacząca tablica pamiątkowa, upamiętniająca pradziadka papieża, Vincenzo Sivori. Ten człowiek pod koniec XIX wieku opuścił Cogorno, by szukać nowego życia za oceanem, w odległej Argentynie. Tam położył fundamenty pod przyszłość rodu Sivori na ziemi południowoamerykańskiej, wychowując kolejne pokolenia, wśród których była Regina Maria Sivori, matka Jorge Mario Bergoglio, który później został papieżem Franciszkiem. Choć dzieje rodu Sivori rozciągnęły się od Ligurii po Buenos Aires, uczucie do ojczystej ziemi zawsze płynęło w ich żyłach. Związek papieża z Ligurią nie zawsze był publicznie podkreślany, ale nigdy nie zgasł. Burmistrz Cogorno, pani Enrica Sommariva, powiedziała, że cała społeczność zaniemówiła, gdy usłyszała, że papież wybrał łupek z rodzinnych stron na swój grób. Przez te wszystkie lata przechowywał Ligurię w sercu. Teraz, poprzez ten święty grób, ta głęboka więź została ukazana w sposób wzruszający, powiedziała wzruszona. Nie tylko jako powód do dumy dla Cogorno. Decyzja ta wzbudziła w sercach mieszkańców szczególne poczucie bliskości. Dla nich papież Franciszek nie był jedynie ojcem świętym Kościoła katolickiego, lecz także synem, który powrócił do domu w najświętszej formie. Grób z łupu łączy go nie tylko z przodkami, ale także z samym Cogorno. Dwa odległe miejsca, które teraz zbliżyły się do siebie w miłości i pamięci. Dla mieszkańców Cogorno, obecność papieża w duchowym życiu miasteczka będzie teraz trwała wiecznie. Jako symbol pokory, pietyzmu i nieprzemijającej więzi między żywymi a przodkami.
Pani Angela Sivori, mieszkanka Cogorno, wspomina zaskakujący moment, w którym odkryła, że jest kuzynką papieża. Telefon z Buenos Aires i elektroniczne drzewo genealogiczne ujawniły rodzinne powiązanie. Jej córka, Cristina, wzruszona powiedziała: to, że wybrał kamień z rodzinnych stron na grób, jest wspaniałym darem dla naszej rodziny, ostatnią, poruszającą niespodzianką. Pełne znaczenia spotkanie papieża z rodziną Sivori odbyło się w maju 2017 roku w Genui. W końcu spotykam rodzinę Sivori, powiedział papież Franciszek z radością, ściskając dłonie każdego z krewnych. Łupek użyty do budowy grobu nie jest kamieniem rzadkim, lecz ma szczególną wartość duchową. Pani Franca Garbaino, przewodnicząca Stowarzyszenia Łupków Ligurii, stwierdziła: to nie jest kamień luksusowy, ale ciepły, prosty i nazywany kamieniem ludu. Ta bliskość sprawiła, że stał się tak ważny dla papieża. Stowarzyszenie z pełnym zaangażowaniem przygotowało specjalne płyty kamienne, które będą towarzyszyć papieżowi w jego wiecznym spoczynku. To nie jest jedynie materiał budowlany, ale symbol powrotu do korzeni, współczucia i silnej więzi z ojczystą ziemią. Przed papieżem Franciszkiem, małe miasteczko Cogorno, choć niewielkie powierzchniowo, może poszczycić się bogatą historią, będąc miejscem związanym z dwoma innymi papieżami, Innocentem IV i Adrianem V. Ślady tych średniowiecznych papieży wciąż można odnaleźć w starożytnych budowlach i pamięci mieszkańców. Teraz, kiedy papież Franciszek wybrał łupek z tej właśnie ziemi na miejsce swego spoczynku, Cogorno po raz kolejny zapisuje się w historii Kościoła katolickiego jako symbol związku między wiarą a korzeniami. Imię papieża Franciszka, który przewodził Kościołowi w burzliwych czasach, pozostanie na zawsze w sercach miejscowych. Nie tylko ze względu na jego duchowy autorytet jako następcę świętej Piotra, ale także z powodu tej prostej, pełnej uczucia decyzji, związanej z ziemią przodków. Grób z liguryjskiego łupu jest nie tylko materialnym symbolem, ale również wiecznym dziedzictwem duchowym, łączącym przeszłość, teraźniejszość i przyszłość.